Wydawnictwo Skarpa Warszawska przedstawia Erica Ruth Neubauer. Morderstwo w Wedgefield Manor. Czyta Róża Cieślińska-Dziekiewicz. Z dedykacją dla Beth McIntyre. Za wszystko. Na zawsze. Rozdział pierwszy. Anglia, rok 1926. Jedno z kół dwupłatowca uderzyło w ziemię, zaś skrzydła przechyliły się niebezpiecznie, zanim drugie koło dotknęło podłoża. Niewielki samolot naprostował się, sunąc po miękkim gruncie, po czym zatrzymał się w sposób niekontrolowany. Silnik dudnił, śmigło rozmywało mi się przed oczami. Moje serce zaczynało bić swoim rytmem. Przez chwilę byłam pewna, że się rozbijemy. Całkiem nieźle jak na pierwsze lądowanie. Za moimi plecami rozległ się męski głos. Co powiesz na powtórkę? Moją twarz rozjaśnił szeroki uśmiech. Tak, nic nie sprawiłoby mi większej przyjemności niż kolejny lot. Naciśnij manetkę tak, jak ci pokazywałem. Steruj pedałami. Dalej. Pchnęłam de Havilanda do przodu, sterując niezgrabnie za pomocą pedałów, które miałam pod stopami, a samolot odbił zbyt mocno w prawo, zanim zdołałam odzyskać nad nim panowanie. Zawróciłam maszynę i ruszyłam w przeciwnym kierunku, tym razem z lekkim wiatrem wiejącym nam w plecy. Ciało miałam napięte, dopóki maszyna nie wzbiła się w powietrze i nie poszybowała ponad linią drzew. Jednak nawet wtedy trudno było mi się w pełni zrelaksować, pomimo świadomości, że instruktor ma odpowiedni zestaw kontrolek i może przejąć władzę nad maszyną, gdybyśmy znaleźli się w poważnych tarapatach. Miałam wrażenie, jakby oddech anioła mógł nas zdmuchnąć w górę lub w dół, a tych kilka kłębiastych chmurek nie złagodziłoby upadku. Jednak wznosząc się nad angielską wsią, zielonymi wzgórzami, na których pasły się owce, liśćmi zmieniającymi kolor na złoty i pomarańczowy, poczułam, jak ulatują wszelkie troski. Moje serce napełniło uczucie wolności, otwartej przestrzeni i nieskończonych możliwości. Po niesatysfakcjonująco krótkim czasie sprowadziłam samolot w dół i wylądowałam na polnej ścieżce biegnącej wzdłuż krańca posiadłości lorda Hughesa. Tym razem lądowanie przebiegło znacznie płynniej. Oba koła maszyny delikatnie musnęły ziemię, a potem się zatrzymaliśmy. Na sąsiednim trawniku zebrała się niewielka grupka osób czekających na nasz powrót.
Dużo lepiej, prawie idealnie. Pułkownik lotnictwa Christopher Hammond zsunął gogle, odsłaniając swoje błyszczące brązowe oczy, gdy całkiem się zatrzymaliśmy. Dźwignął się z tylnego siedzenia, a ja odsunęłam własne okulary lotnicze na skórzany hełm, mocno opinający mi głowę. Nie byłam w stanie zamaskować uśmiechu, który praktycznie nie schodził mi z twarzy. Do momentu, aż napotkałam spojrzenie ciotki. Pojęcia nie mam, dlaczego tak się upierasz przy tych lekcjach, Jane. Głos Millie rozniósł się po okolicy. Wolała się nie zbliżać do błyszczącego, żółtego dwupłatowca, jakby sama jego bliskość mogła ją unieść w przestworze. To potwornie niebezpieczne. Jeśli się rozbijesz i umrzesz, jak wytłumaczę się przed twoim ojcem? Już miałam ją zapytać, czy konieczność złożenia wyjaśnień wyżej wspomnianemu naprawdę byłaby najgorszą rzeczą po mojej śmierci, ale ugryzłam się w język. Całkowicie bezpieczne. Pułkownik Hammond podał mi rękę i pomógł wstać z przedniego siedzenia, a ja ostrożnie stanęłam na dolnym skrzydle, po czym zeskoczyłam na ziemię. Ćmy notują pod tym względem doskonałe wyniki. Mrugnął do mnie, po czym odwrócił się do Mili, która stała z rękami skrzyżowanymi na piersi i kwaśną miną. Lord Edward Hughes, właściciel posiadłości, na której terenie przebywaliśmy, poklepał Mili po ramieniu, po czym podszedł uścisnąć dłoń pułkownikowi. Świetna robota, Hammond. Potrzebujesz pomocy przy odprowadzeniu maszyny? Lord Hughes nadal był przystojnym mężczyzną, chociaż kilka lat starszym od Mili. Siwe włosy wciąż miał gęste, a do tego był wysoki i szczupły, jak jego córka Lilian. Zamiłowanie do spędzania czasu na świeżym powietrzu i do sportu dodawało mu wigoru. Biały piesek należący do lorda skakał wokół niego, aż w końcu rzucił się do nóg Hammondowi. Ten schylił się i podrapał psiaka za uszami, po czym rzucił mu patyk. Urwis podbiegł za nim z wywieszonym językiem. Nie, wasza lordowska mość, na razie wtoczę go do stodoły. Pewnie trzeba będzie uzupełnić paliwo przed kolejnym lotem. Czy nasza popołudniowa lekcja wciąż jest aktualna? Gdy Hughes przytaknął entuzjastycznie, zaczęli krążyć wokół maszyny, dyskutując na temat logistyki i kwestii technicznych. Mężczyźni znali się od lat, a lord zaprosił tego doświadczonego instruktora lotnictwa do swojej posiadłości w ramach swoistego barteru. Hammond miał zapewnione wakacje na wsi, a Hughes lekcje latania.
Zdjęłam skórzany kask i potrząsnęłam kasztanowymi włosami ostrzyżonymi na pazia. Byłam lekko rozczarowana tym, że musiałam wrócić na ziemię. Odwróciłam się plecami do mężczyzn i z uśmiechem odwzajemniłam surowe spojrzenie Mili. Nie byłam w stanie wytłumaczyć ciotce, że szybowanie w przestworzach jest dokładnym przeciwieństwem klaustrofobii, która dręczyła mnie od czasów małżeństwa, ani jak okropnie się w nim czułam. Wracamy do domu? Mili bez słowa odwróciła się na pięcie, a ja potruchtałam za nią. Poranek był tak rześki, że widziałam wydychane przez siebie powietrze skroplone w obłoczek pary. Przynajmniej ten jeden raz Anglia obdarzyła nas błękitnym niebem, a jasne słońce dzielnie walczyło z chłodem. Szłyśmy z Mili ścieżką między domem a stodołą, w której przechowywano kilka samochodów, a także samolot, którym przed chwilą wylądowałam. Lord Hughes wynajął go od jednego z królewskich aeroklubów. Obok prowizorycznego garażu znajdowała się stajnia, w której trzymano już tylko dwa konie. Resztę sprzedano lata temu. Zbliżyliśmy się do dworu, pokaźnego budynku z szarego kamienia z portykiem i białymi marmurowymi kolumnami zdobiącymi frontowe wejście. Rezydencja była duża i imponująca, zwłaszcza w porównaniu z niewielkimi ceglanymi domami, do których widoku przywykłam w Bostonie. Skorzystałyśmy z kuchennego wejścia na tyłach domu, przy którym mogłyśmy zostawić nasze długie wełniane płaszcze i chusty. Usiadłam na ławce, ściągnęłam ciężkie buty pożyczone od Lilian oraz grube wełniane skarpety i przebrałam się w płaskie pantofle. Zanim skończyłam, Millie zdążyła zniknąć w korytarzu. Nie chciałam sobie psuć humoru, więc za nią nie poszłam. Zajrzałam do ciepłej kuchni, w której unosił się zapach świeżego chleba. Przestronne pomieszczenie musiało kiedyś służyć znacznie większej liczbie domowników i personelu, ale teraz było wyłączną domeną Marty Fedek. Lord Hughes zadbał o szereg udogodnień, między innymi instalację wodno-kanalizacyjną, by ułatwić jej pracę. Po jednej stronie kuchni stała nowoczesna kuchenka. Duże kamienne palenisko zajmujące jedną ze ścian było praktycznie nieużywane, a garnki i patelnie wiszące nad porysowanym drewnianym stołem lśniły nowością. Marta uniosła wzrok z nad dużego garnka z bulgoczącą zawartością, który stał na kuchence i spojrzała na mnie. W te albo we w te, pani Jane, na progu to się diabeł czai.
Nie znałam tego powiedzenia, ale i tak bez zwłoki weszłam do środka. Coś tu pięknie pachnie, Marto. Uśmiechnęła się do mnie. Rude loki wymykały jej się spod białego czepka. Była wysoka i szczupła, czego nikt by się nie spodziewał po tak znakomitej kucharce. Fartuch, włożony na szarą sukienkę, był pobrudzony mąką, której ślady dostrzegłam również na bladym policzku kobiety. Marta prowadziła gospodarstwo lorda Hughesa od wielu lat, a jej jasna cera i energiczny sposób bycia sprawiały, że nie sposób było stwierdzić, czy ma 35 czy 50 lat, albo gdzieś pomiędzy. Jej bliżej nieokreślony akcent wraz z zamiłowaniem do pożywnych gulaszów sprawiały, że zaczęłam się zastanawiać nad jej pochodzeniem. Na potrawkę trzeba będzie zaczekać do kolacji. W pokoju śniadaniowym zostało trochę jedzenia, jeśli jest pani głodna. Uśmiechnęłam się do niej z wdzięcznością i wyszłam, żeby mogła pracować. Po naszych egipskich przygodach, łącznie z bliskim spotkaniem ze śmiercią, ciotka Millie postanowiła spędzić trochę czasu w Anglii razem ze swoją córką, Lilian, zamiast wracać do Ameryki, jak pierwotnie planowałyśmy. Z radością przystałam na tę zmianę, ponieważ miałam ochotę lepiej poznać kuzynkę, o której istnieniu niedawno się dowiedziałam, i tym oto sposobem trafiłyśmy do posiadłości lorda Hughesa na wsi w hrabstwie Essex. Życie płynęło tu niespiesznym rytmem, chyba że ktoś interesował się golfem. Lord stworzył tu bowiem pole golfowe, żeby Lilian miała gdzie ćwiczyć, czemu ta poświęcała każdą wolną chwilę. Jej pasja do golfa nie znała granic, a przy kiepskiej pogodzie dziewczyna również nie próżnowała, trenując uderzenia w specjalnie do tego przeznaczonym miejscu w dawnej sali balowej. Osobiście nie interesowałam się tym sportem ani żadnym innym. Każdy mój dzień spędzony w posiadłości Hughesów, pieszczotliwie nazwanej przez rodzinę Wedgefield, wyglądał mniej więcej tak samo, w przeciwieństwie do naszej pełnej niebezpieczeństw i przygód podróży do Egiptu. Początkowo rozkoszowałam się ciszą i spokojem, jednak szybko zaczęła mnie roznosić nerwowa energia. Na szczęście miałam pod ręką pułkownika Hammonda, który uczył mnie latać. Wzbijaliśmy się w powietrze każdego ranka, jeśli tylko pozwalała na to pogoda. W 2 tygodnie wylatałam aż 20 godzin i czułam się już dość pewnie podczas startów. Miałam nadzieję, że lądowania zaczną mi niedługo przychodzić równie naturalnie. Popołudnia spędzałam na spacerach albo zwinięta w kłębek na fotelu w przytulnej bibliotece z dobrą książką w ręku.
Był tam bogaty zbiór współczesnych powieści, a ja umilałam sobie czas spędzony na ziemi lekturą zagadek kryminalnych. Nawet rozwiązanie tajemnicy prawdziwego morderstwa nie ustudziło mojego zapału do tego rodzaju literatury. Wróciłam myślami do tamtej sprawy i do osoby, z którą prowadziłam śledztwo, ale szybko je przegoniłam. Nie interesowało mnie, co porabiał Redvers, ani nawet gdzie się podziewał. Od czasu przyjazdu do Anglii nie miałam od niego żadnych wieści, ani też się ich nie spodziewałam. Energicznie pokręciłam głową i poszłam do pokoju śniadaniowego przekąsić coś po locie. Rozdział drugi. Popołudnie upłynęło mi leniwie, a po przyjemnej kolacji towarzystwo przeniosło się do salonu. W kominku rozpalono ogień, który przegonił lekki chłód po tym, jak słońce schowało się za wzgórzami. Lilian i jej przyjaciółka Marie podeszły do nowego radia i zaczęły majstrować przy pokrętłach. Ciociu Mili, czy masz ochotę na partyjkę madżonga? Zbliżyłam się do stołu przy kominku, na którym rozłożono grę. Tylko jeśli Lord Hughes zgodzi się do nas dołączyć. Milly uśmiechnęła się do niego, a on odwzajemnił się tym samym. Właśnie w takich chwilach jak ta zaczynałam się zastanawiać, czy uczucia, które połączyły Milly i Lorda wiele lat wcześniej, nie rozpaliły się na nowo. Wciąż nie mogłam uwierzyć, że moja przysadzista ciotka o ciętym języku wdała się w romans, którego owocem była Lilian, z miłym arystokratą stojącym przed nami. Skrzywiłam się. Lepiej za bardzo się w to nie zagłębiać. Oczywiście. Lord Hughes odwrócił się. Czy zostaniesz naszym czwartym graczem, pułkowniku? Z największą przyjemnością. Usiedliśmy do gry, a ciocia Milly potasowała kamienne płytki, wydające dźwięk zwany świergotem wróbli. Gdy zaczęła nam je rozdawać, do pokoju wszedł kapitan lotnictwa Simon Marshall i dołączył do Lilian i Marii. Dziewczęta przeglądały pokaźny stos płyt leżący w pobliżu gramofonu, porzuciwszy radio, gdy nie trafiły na nic ciekawego. Lilian przywitała się radośnie z Simonem i przekazała mu część płyt. Młodzieniec był schludnie ubrany w koszulę zapinaną na guziki z podwiniętymi rękawami i parę stylowych brązowych szelek, przypiętych do wielokrotnie cerowanych tweedowych spodni. Był jednym z kilku weteranów zatrudnionych przez lorda Hughesa w posiadłości. Z tego, co się orientowałam, zajmował się samochodami i wszystkim, co mechaniczne, gdyż podczas wojny służył jako mechanik lotniczy, zanim awansowano go na kapitana lotnictwa.
Nie zdążyłam go dobrze poznać, ale jego obecność w posiadłości wydawała się nieodzowna. Lord Hughes zajął się kamieniami, a dziewczęta włączyły jazzową płytę z Kit Kat Club. Simon odsunął na bok kilka tapicerowanych foteli i porwał dziewczęta w wir szalonego Charlestona, chociaż łatwo było zauważyć, że bardziej podoba mu się Lilian. Kątem oka obserwowałam ich trio i widziałam, że Marie również zauważyła, jak szczególną uwagę Simon poświęcał jej przyjaciółce. Gdy razem tańczyli, obserwowała ich zmrużonymi oczami, z ramionami skrzyżowanymi na piersiach. Jednak trudno było się oprzeć dobremu humorowi Simona i jego swobodnemu zachowaniu na parkiecie. A kiedy przyszła kolej na Marie, by się z nim pokręcić, szybko sprawił, że na jej twarzy ponownie zagościł uśmiech. Pum! Krzyknęła Millie. Już w pierwszym rozdaniu miała trzy jednakowe kamienie. Ponownie skupiłam się na grze. Kiedy Hughes bacznie studiował układ płytek przed sobą, Millie zwróciła się do Hammonda. Służył pan jako pilot podczas wojny, pułkowniku? Byłam ciekawa, do czego zmierza. Tak. Zaczął się wiercić na krześle. Widziałam, że nie czuje się komfortowo rozmawiając o swojej wojennej przeszłości, podobnie jak wielu weteranów. I nigdy się pan nie ożenił? Przewróciłam oczami. Machinacje ciotki służące mojemu ponownemu zamążpójściu nigdy nie były subtelne. Miałem żonę, ale rozwiedliśmy się po wojnie. Odparł ze spokojem Hammond, uśmiechając się grzecznie do Millie. Nieomal parsknęłam śmiechem na widok udręczonej miny ciotki. Słowa pułkownika ucięły jej przesłuchanie. Za nic w świecie nie pozwoliłaby mi poślubić rozwodnika. Skupiła się na swoich płytkach, a Hammond wstał od stołu. Napijecie się czegoś? Chętnie. Uśmiechnęłam się do niego przepraszająco. Poproszę gin Ricky. Pułkownik puścił mi oczko i ruszył w stronę świetnie zaopatrzonego mobilnego barku, gdzie szybko dołączył do niego lord Hughes. Hammond był łatwy w obyciu i trudny do wytrącenia z równowagi, o czym zdążyłam się przekonać, spędzając z nim sporo czasu w powietrzu. Pytanie Millie raczej nie sprawiło mu przykrości, ale i tak byłam poirytowana jej niezdarną próbą swatania mnie. Kolejną już. Millie nie chciała przyjąć do wiadomości, że nie jestem zainteresowana ponownym zamąż pójściem i delektuję się ciężko wywalczoną wolnością. I chociaż pułkownik był atrakcyjnym mężczyzną, miał brązowe włosy i przyjemną dla oka aparycję, był tego samego wzrostu co ja. Prawdę mówiąc, gdybyśmy stanęli zwróceni do siebie plecami, mogłabym się okazać o parę centymetrów wyższa.
Pozostawała jeszcze kwestia wysokiego, nieziemsko przystojnego mężczyzny, którego wspomnienie czaiło się w zakamarkach mojego umysłu, chociaż skwapliwie je od siebie odpędzałam. Hammond zjawił się z koktajlem dla mnie i wysokoprocentową miksturą w smukłej szklance dla siebie. Lord Hughes wrócił na swoje miejsce ze szklaneczką whisky dla Mili i szkocką. Był to zapewne drogi single malt, który przeleżakował dziesiątki lat w jakiejś wyszukanej beczce. Lord był szczerym, prostolinijnym człowiekiem, ale potrafił docenić dobre trunki. Pod tym względem jego i Mili wiele łączyło. Korzystając z przerwy w grze, moja ciotka skupiła uwagę na młodzieży wywijającej szaleńczo po przeciwnej stronie pokoju. Patrzyła, jak Simon obraca Lilian w tańcu, a potem przechyla ją nisko, zerkając w dekolt jej skromnej sukienki. Czułam, jak się najeża. Muzyka na moment ucichła, a Simon i Lilian upadli na krzesła obok Marii, roześmiani i zarumienieni. Edwardzie, donośny głos Milii rozszedł się po całym pokoju. Czy myślisz, że wypada, aby jeden z twoich służących spoufalał się z dziewczętami? Aż mnie zatkało. Podobnie jak resztę osób zgromadzonych w salonie. Nie licząc Simona, ten milczał tylko przez chwilę, po czym zerwał się z krzesła. Wściekłość wykrzywiła jego miłe dla oka rysy. Policzki chłopaka przybrały odcień dojrzałego pomidora. Ruszył przez pokój z zaciśniętymi pięściami. Co pani może wiedzieć, do cholery? Krzyknął. Rozdział 3. Millie otworzyła szerzej oczy i ostrożnie odłożyła trzymaną w dłoni płytkę, nie odrywając wzroku od młodego mężczyzny, który tak nagle stracił panowanie nad sobą. Stukot kamiennej tabliczki zabrzmiał głośno niczym wystrzał w pogrążonym w ciszy pokoju. I kogo obchodzi, co wy, Amerykanie, macie do powiedzenia na jakikolwiek temat? Simon zatrzymał się parę kroków od stołu z pięściami zaciśniętymi przy bokach. Co wy, Amerykanie, kiedykolwiek dla nas zrobiliście? No co? Może mi pani odpowie, pani wielce napuszona. Simon mówił coraz głośniej, a gdy skończył, jego ciężki oddech był jedynym słyszalnym dźwiękiem w salonie. Hammond spokojnie odsunął się od stołu, podszedł do Simona i położył mu rękę na ramieniu. Chłopak strącił ją, ciężko dysząc, ale pułkownik wciąż stał przed nim bez słowa i patrzył na niego ze spokojem. Za moment wściekłość wyparowała z twarzy Simona, odwrócił się na pięcie i wyszedł z pokoju. Po kilku chwilach wypuściłam oddech, nawet nie zdając sobie sprawy, że go wstrzymuję.
Millie, jak mogłaś? Krzyk Lilian przerwał ciszę. Słysząc jej oskarżycielski ton, zaczęłam się zastanawiać, czy przypadkiem nie odwzajemnia uczuć Simona. Po minie ciotki widziałam, że myśli o tym samym i wcale jej się to nie podoba. Dziewczyna wybiegła z pokoju z gniewnym fuknięciem. Millie chciała wstać od stołu, ale lord Hughes położył jej dłoń na ramieniu zdecydowanym gestem. Zostań, powiedział cicho, poradzą sobie sami. Na pewno? Millie usiadła na krześle, ale jej leżące na padołku dłonie wciąż drżały. Nie wiem, czy powinna przebywać sama z tym młodym mężczyzną. Ależ on ma tupet. Rzadko widywałam ją tak roztrzęsioną, choć wiedziałam, że dzięki miłości do Lilian złagodniała. Miałam jednak pewność, że nie weźmie na siebie odpowiedzialności za wybuch Simona. Hammond wrócił do stołu. Zaraz się uspokoi, po prostu łatwo się unosi. Pułkownik zawiesił głos i widziałam, że próbuje zdecydować, jaką ilością informacji powinien się z nami podzielić. Wielu weteranów boryka się z tym problemem. Przez chwilę panowała cisza, aż w końcu Millie postanowiła się odezwać. Ale co miał na myśli, mówiąc o Amerykanach? Przecież nie próżnowaliśmy w czasie wojny, więc skąd ten jad? Hammond i Lord Hughes wymienili ze sobą szybkie spojrzenia. Domyśliłam się, że ta historia ma drugie dno, którego nie zamierzają nam zdradzić. Zanotowałam w pamięci, by zapytać o to później pułkownika, może wyjaśni mi, o co chodziło. Wiedziałam, że Edward odmówi kłopotania dam takimi szczegółami. <laughs> Oczywiście, że tak, zapewnił nas pocieszająco Lord Hughes. Po prostu <laughs> zapomnijmy o całej sprawie, dobrze? Nie pozwólmy, żeby ten incydent popsuł nam wieczór. Millie z westchnieniem machnęła ręką i sięgnęła po swój kieliszek. Byłam trochę zaskoczona tym, że nie domaga się dalszych wyjaśnień, ale najwyraźniej martwiła się o Lilian. Kiedy wróciliśmy do gry, z trudem, ciszę wieczoru przeszył odgłos silnika. Reflektory jednego z pojazdów lorda Hughesa rozświetliły na moment okna salonu, gdy samochód przeciął podjazd, strzelając drobinkami żwiru spod kół. Chwilę później w salonie pojawiła się Lilian z pobladłą, napiętą twarzą. Pojechał. Znowu. Lord Hughes zdawał się nie przejmować faktem, że jedno z jego kosztownych aut opuściło teren posiadłości z dużą prędkością. Ochłonie i wróci za parę godzin, jak zawsze. Uśmiechnął się uspokajająco do córki, po czym wrócił do gry.
Ciao, powiedział, układając przed sobą rząd płytek. Marie kręciła się w pobliżu gramofonu, ale podeszła do przyjaciółki, która wciąż stała przy drzwiach i zaprowadziła ją do odtwarzacza. Lilian usiadła, wpatrując się niewidzącym wzrokiem w okna, podczas gdy Marie próbowała zachęcić ją do powrotu na parkiet. W końcu dała za wygraną i opadła na krzesło obok, nie wyłączając płyty. Zapaliła cienkiego papierosa i zaciągnęła się dymem w milczeniu. Przez chwilę wpatrywałam się w atramentową ciemność za oknami i poczułam lekki dreszcz. Miałam nadzieję, że Simon będzie ostrożny. Rano obudziłam się nieco później niż zwykle. Po całym tym wieczornym zamieszaniu postanowiliśmy z Hammondem przesunąć nasz lot i musiałam przyznać, że byłam zadowolona z dodatkowego czasu, który mogłam spędzić w łóżku. Długo nie mogłam zasnąć, gdyż nasłuchiwałam odgłosów silnika wracającego samochodu. Nie znałam Simona zbyt dobrze, lecz i tak martwiłam się o niego. Ciekawe, czy Millie miała problem ze snem, skoro to jej wypowiedź tak go zdenerwowała. Na jej miejscu czułabym się przynajmniej w pewnym stopniu odpowiedzialna za Simona. Jednak znając ciotkę, wątpiłam, by mogło jej to spędzić sen z powiek. Włożyłam prostą, dzianinową sukienkę, odświeżyłam się i zeszłam do pokoju śniadaniowego. Wypełniało go ciepłe światło odbijające się od ścian w złotawym odcieniu. Na ścianach wisiały portrety ludzi o surowych minach, którzy, jak przypuszczałam, byli przodkami lorda Hughesa. Nałożywszy sobie na talerz jajka, tosty i plastry angielskiego bekonu, usiadłam naprzeciwko Lilian, która dziobała widelcem w porcji pieczonej fasoli. Dzień dobry, Jane. Hammond uśmiechnął się do mnie serdecznie, zajmując miejsce po mojej lewej stronie. Dzień dobry, Chris. Pułkownik zaproponował mi przejście na ty już drugiego dnia naszych wspólnych lekcji latania. Siedząca nieco dalej Millie uniosła brwi w reakcji na tę zażyłość i uśmiechnęła się z zadowoleniem, jednak szybko przypomniała sobie, co powiedział pułkownik zeszłego wieczoru i skrzywiła się kwaśno. Skupiłam uwagę na porannej kawie, nie przejmując się ciotką. Lord Hughes przeglądał The Morning Post, jedną z trzech gazet, które codziennie mu dostarczano. Jego ręka od czasu do czasu znikała pod stołem, gdy podsuwał kąski Urwisowi, który bardzo poważnie traktował swoją rolę ogrzewacza stóp. Napięcie z poprzedniego wieczoru nie ulotniło się całkowicie i jedliśmy posiłek w ciszy. W pomieszczeniu słychać było tylko szczęk srebrnych sztućców i szelest gazety.
Właśnie miałam przeprosić i opuścić towarzystwo, gdy od strony drzwi dobiegł męski głos. Dzień dobry wszystkim. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Serce podeszło mi do gardła na ten głęboki dźwięk. Odwróciłam się powoli w stronę jego źródła. To był Redvers.